Piąta kadencja Rady Miasta i trzecia Rady Powiatu przeszły już do historii. Cztery lata w ocenie większości pytanych radnych minęły dobrze.
Cztery lata tej rady upłynęły bardzo pozytywnie, dużo rzeczy zrobiono, dużo wykonano, ponieśliśmy duży nakład pracy, trochę żeśmy się ścierali, trochę nam zdania się różniły, ale wypracowaliśmy wspólne stanowisko i to zawsze wychodziło jakoś pozytywnie dla dobra miasta, na rzecz miasta.
Że dla mnie to jest kadencja udana. Uważam, że była dosyć spokojna. Poprzednie kadencje były bardzo burzliwe. No, ta kadencja upłynęła w spokoju, pomimo tam różnych his-, historii takich związanych z, tam, z różnymi zdaniami na temat różnych projektów uchwał, ale ogólnie jestem zadowolony z całej kadencji i z radnych, którzy w tej kadencji uczestniczyli.
Również w ocenie burmistrza i starosty były to lata wytężonej pracy. Przed ostatnią sesją Rady Powiatu przekazano policjantom samochód Kia Ceed, a strażacy ochotnicy otrzymali agregat prądotwórczy. Na zakończenie obu sesji nie zabrakło upominków. Starosta podziękował także dyrektorom placówek podległych starostwu. jedenastego listopad to dla Jaworzan szczególne święto. W tym roku obchodziliśmy bowiem dziewięćdziesiątą drugą rocznicę odzyskania niepodległości, ale również Dzień Patrona Jawora, świętego Marcina. Uroczystości rozpoczęły się pod pomnikiem Tysiąclecia Państwa Polskiego i Dnia Zwycięstwa nad Faszyzmem, gdzie oficjalne delegacje między innymi posłanka Elżbieta Witek, władze samorządowe miasta i powiatu, goście z miast partnerskich, czeskiego Turnowa i włoskiego Roseto, kombatanci, policja, straż pożarna oraz uczniowie jaworskich szkół złożyli wieńce. Następnie w kościele świętego Marcina odbyła się odpustowa msza święta w intencji narodu polskiego oraz mieszkańców Jawora.
W dniu dzisiejszym, jedenastego listopada, gromadzimy się tutaj, w kościele świętego Marcina, aby uczcić patrona tej świątyni, patrona całej parafii, patrona miasta Jawora. Gromadzimy się także, aby wspominać te wydarzenia sprzed lat, kiedy nasza ojczyzna otrzymała, wywalczyła niepodległość.
Dziękujemy Bogu za ten wielki dar. Dziękujemy Bogu za patrona miasta, patrona parafii, patrona tej świątyni i przez jego wstawiennictwo pragniemy w tej ofierze eucharystycznej wypraszać potrzebne łaski i dary dla nas wszystkich, dla całej tutaj wspólnoty.
Zaplanowana ceremonia nadania tytułu honorowego obywatela miasta Jawora pośmiertnie Karolowi Wojtyle papieżowi Janowi Pawłowi drugiemu została ograniczona. W kościele wystawiono jedynie portret papieża, akt nadania tytułu i figurę świętego Marcina. W związku z tym, że tytuł nadano pośmiertnie, statuetka i akt nadania honorowego obywatelstwa zostaną przekazane do Muzeum Jana Pawła drugiego w Wadowicach. Po mszy świętej złożono kwiaty pod pomnikiem Jana Pawła drugiego. Na placu Świętego Marcina dzieci i młodzież z Jaworskiego Ośrodka Kultury przedstawiły scenkę teatralną pod tytułem Święty Marcin. Drugą częścią uroczystości była Akademia Okolicznościowa w Teatrze Miejskim, gdzie wygłoszono referat pod tytułem Kult Świętego Marcina, przygotowany przez pracowników Jaworskiego Muzeum Mirosława Szkiłądzia i Arkadiusza Mułę. Uczniowie z Zespołu Szkół Ogólnokształcących w Jaworze przygotowali program poetycko-muzyczny. A ostatnim punktem uroczystej akademii był występ Barbary Jędrychowskiej pod tytułem Miłość ci wszystko wybaczy. Artystka wykonała piosenki z repertuaru Ordonówny. Przy wejściu do teatru dzieci i młodzież z grupy teatralnej Wernisaż i grupy R P G Fantastycy z Muzeum Regionalnego w Jaworze odegrały scenkę teatralną pod tytułem Wybór Świętego Marcina na biskupa Tours. Przybyli na rynek goście tradycyjnie spróbować mogli gęsiny, rogali świętomarcińskich oraz posłuchać wróżbity, który z koloru gęsiej kości wywróżył mroźną zimę. Jaworska Pollena przed laty słynęła z pasty do rąk B H P. Obecnie zakład słynie jako producent kreta, a od kilku tygodni z ekologicznej odmiany tego produktu. Dzięki zaangażowaniu władz Jawora i decyzjom firmy w naszym mieście ruszy produkcja płynów do płukania tkanin.
Przystępujemy już z dużą, z dużą prędkością do realizacji tego następnego projektu, dlatego że pierwsze produkty chcemy, żeby pojawiły się z tej linii, z tych linii technologicznych w połowie przyszłego roku. A inwestycja jest duża, wymaga zarówno tutaj doposażenia zakładów w sprzęt, w maszyny, jak i również inwestycji budowlanych, bo przebudowa części starych hal produkcyjnych również jest objęta częścią tego projektu. I mm, oczywiście zbilansowaliśmy tutaj media, które mamy dostępne i okazało się, że przy produkcji dodatkowych kilku milionów litrów produktu, produktów w ciągu roku będzie tych, tej, tej wody za mało.
Jeśli chodzi o naszą, nasze zadanie do wykonania, to właśnie tak jak pani profesor powiedziała, to dodatkowe zaopatrzenie w wodę firmy Global Pollena. Myśmy tylko, kiedy pojawiły się oszczędności przetargowe z ulicy Moniuszki, I mogliśmy je wprowadzić. Wprowadziliśmy właśnie uchwałą te, te dodatkowe zadania, między innymi budowa tej sieci wodociągowej od ulicy Wrocławskiej do ulicy Żwirowej, która właśnie połączy w pierścień nasz, nasz system wodociągowy i zapewni odpowiednie ciśnienie i wydajność. W tej chwili dokumentacja jest w uzgodnieniach, za chwileczkę uzyskamy pozwolenie na budowę i ogłaszamy przetarg. Także tutaj czas trwania tej inwestycji to my zakładamy, że przy dobrej firmie to jest kwestia miesiąca czasu, żeby wykonać, wykonać to zadanie. Także myślę, że jeżeli pieniążki są, dokumentacja jest, uzyskamy pozwolenie na budowę, ogłosimy przetargi. Także myślę, że my tutaj z, z punktu widzenia gminy na pewno wywiążemy się z tego zadania.
Takie nowe projekty wiążą się zawsze z tym, że zatrudniane są nowe osoby do tego, żeby pracować na nowych liniach produkcyjnych. W zeszłym roku zatrudniliśmy siedemnaście nowych osób przy projekcie Biokret, czyli przy tym, który już zrealizowaliśmy, a kolejny projekt to jest podobna liczba osób i będą one zatrudnione właśnie w roku dwa tysiące jedenastym, tutaj przy produkcji płynów do płukania tkanin. Te osoby oczywiście w momencie, kiedy będzie prowadzona rekrutacja, będą zgłaszały się do naszego działu kadr i będą zatrudniane zgodnie z harmonogramem. I chciałabym również powiedzieć, dodać, że relacje z władzami gminnymi Jawora były dla mnie inspiracją do tego, żeby na podobnych warunkach budować relacje w innych naszych lokalizacjach, w innych firmach. Te firmy zlokalizowane są w dużych miastach i wcześniej relacji praktycznie nie było żadnych, a po tej inspiracji udało się je zbudować na podobnych zasadach i teraz w tej chwili mocno możemy z tego korzystać.
Po raz kolejny w tym roku strażacy Ochotniczej Straży Pożarnej w Jaworze otrzymali na wyposażenie sprzęt ratowniczy. Tym razem jest to lekki samochód ratownictwa technicznego marki Lublin. Działania związane z doposażeniem jednostki podjął burmistrz miasta Artur Urbański po ubiegłorocznych i tegorocznych zdarzeniach związanych z zagrożeniem powodziowym, wichurach oraz nawałnicą deszczową siódmego sierpnia. Dzięki przekazaniu przez gminę Jawor piętnastu tysięcy na zakup kamery termowizyjnej dla Komendy Powiatowej Państwowej Straży Pożarnej w Jaworze, jednostka Ochotniczej Straży Pożarnej Jawor otrzymała bardzo przydatny w działaniach ratowniczych samochód. Równocześnie bezpieczeństwo przeciwpożarowe miasta zostanie zwiększone dzięki planowanemu zakupowi nowoczesnej kamery termowizyjnej, pozwalającej wykryć i ratować osoby w dużym zadymieniu podczas pożaru. Przekazany samochód Lublin jest wyposażony w sygnalizację dźwiękową i świetlną, maszt z halogenami, a także skrzynię z zamontowanymi uchwytami do zamocowania sprzętu ratownictwa technicznego i przeciwpowodziowego, który niebawem trafi na wyposażenie samochodu. Na zakończenie informacji ostrzegamy przed robotami drogowymi na przejeździe kolejowym na ulicy Wrocławskiej. Potrwają one ponad tydzień. Drogowcy wytyczyli objazdy, więc kierowcom życzymy szerokiej drogi.